Cześć, siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj materiał trochę inny jak każdy. Ruszam na rybki i nie będę łowił ani z pomostu, ani z brzegu, ani z łódki, a fajnym wynalazkiem, e, tylko w tej chwili nie sięgnę pamięcią, jak to się fachowo nazywa. Będę siedział na takim fajnym pontonie i rzucał sobie e, wędką. Może coś złowimy, zobaczymy, jak to wygląda. Pierwszy raz będę e, łowił właśnie z takiego, e, nie wiem, urządzenia, produktu i, i zobaczymy, czy mi się to właśnie spodoba. Także ja odpalam samochód, zapraszam do oglądania.
A tu, jak możecie zauważyć, dojechałem na miejsce razem z moim kompanem i tak widzicie, wygląda sprzęt po złożeniu, czyli taki wchodzi do auta, mamy przenośną pompkę, więc momentalnie jesteśmy w stanie go napompować.
No, ale nie czuć jak mocno.
No i zobaczycie, że naprawdę fajny wygląd ma to, jeżeli już napompujemy.
No trochę ciężko mi tak wydaje.
Fajne wykonanie, bo gruby, fajny, porządny materiał, ciężko jest to uszkodzić, przebić. A tutaj zabieram się już do pompowania, więc moje nogi płoną.
Tak?
Zaczynamy pompować siedzisko i widzicie w tle, jak wygląda już ponton napompowany.
Siedzisko.
Jaki masz ładny zachód słońca. Patrz.
A tutaj nauka chodzenia w płetwach, tyłem o wiele wygodniej się to robi. E, chyba pierwszy raz na nogach miałem na stopach płetwy, więc za chwilę zaczynamy. Tutaj chwilę po wypłynięciu i wylądowałem w trzcinach. Trzeba było chwilę ogarnąć, jak te płetwy działają i, i żeby to płynęło w naszą stronę, gdzie chcemy, więc chwila wprawy i już później było z górki.
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. Baby, let me down.
No i teraz.
I gdzie, Filip, myślisz lecieć?
Słucham?
Gdzie wrzucać?
A na czosie próbowaliście? Na czosie nie byłem. Dzisiaj byłem na tym, na Sumyku. To jest tam dwadzieścia pięć złotych kosztuje karton.
Je- jeden mógłby chociaż chwycić.
No to jakbyś nie spłoszył <laughs> wszystkich, to myślę, żebyś tam złapał. A rzuć tu bliżej do mnie, do kładki na przykład stąd.
Trochę się boję.
Czego?
No, żeby tam nie zahaczyć.
No to jak zahaczysz, to, to nie ten, nie urwiesz tego.
Niestety nie udało się nic złowić. I uciekamy do domu, bo zaraz ciemno. Jeszcze sobie rzucę ostatni raz na drodze powrotnej. A może, może akurat będzie miła niespodzianka. Może akurat będzie miła niespodzianka i, i coś się chwyci. A jak nie, to bywa czasem i tak, że się wraca bez ryb, ale fajnie się spędziło czas, relaks na łonie natury. Bardzo fajna rzecz, bardzo polecam. E, porównując do łódki, fajna rzecz, bo nie trzeba dwóch osób, tylko po prostu sobie e, wrzucamy. O, czyżby branie? Sobie wrzucamy samemu, pompujemy i nie ma z tym żadnego problemu. I bardzo fajnie się przy tym pływa.
No i wciągnij trochę na brzeg, żeby ci nie odpłynął. Wciągnij te płetwy.
Ale woda ciepła. Wiesz, pierwszy taki był ten, że chłodniejszy, ale... A ja Wam serdecznie polecam właśnie taki produkt do pływania, do wędkowania. Jest to dużo lepsze niż tradycyjnie z pomostu na pewno. Ja się z Wami będę żegnał. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Rybek nie było, frajda była, zawsze to coś nowego. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do następnego. Trzymajcie się, cześć!